Terapia C A R T, czyli za pomocą chimerycznego receptora antygenowego, jest rodzajem immunoterapii, która jest już stosowana w leczeniu niektórych nowotworów. W ostatnich latach jest ona również badana w szpiczaku plazmocytowym. C A R T jest limfocytem T pochodzącym z Twojego układu odpornościowego, tak genetycznie zaprogramowanym, aby niszczyć komórki nowotworowe. Leczenie C A R T przebiega wieloetapowo. Po pierwsze, będziesz badany pod kątem tego, czy terapia C A R T jest możliwa w Twoim przypadku. Bierze się pod uwagę wiek, liczbę poprzednich linii leczenia i ogólną sprawność. Jeśli kwalifikujesz się do C A R T i wyrazisz zgodę na to leczenie, następnym krokiem będzie pobranie krwi z żyły kończyny górnej. Następnie pobrana krew będzie poddana procesowi leukaferezy, czyli izolacji z niej krwinek białych. W laboratorium spośród krwinek białych izolowane są limfocyty T. Następnie wyizolowane limfocyty T są tak programowane genetycznie z użyciem wirusów lub innych metod, żeby wytwarzały na powierzchni komórek chimeryczny receptor antygenowy. Odtąd komórki te noszą nazwę C A R T. Następnie są one hodowane w celu przygotowania do reinfuzji do Twojego organizmu. W tym czasie dostaniesz chemioterapię, która dodatkowo pomoże zwalczyć chorobę. Po zakończeniu przygotowania komórek C A R T dla Ciebie w laboratorium, zostaniesz przyjęty do szpitala. Limfocyty C A R T zostaną podane Tobie w formie infuzji dożylnej. Receptor C A R na powierzchni limfocytów C A R T pomaga w znalezieniu i zniszczeniu komórek szpiczaka w Twoim organizmie. Komórki C A R T mogą dawać wiele powikłań, dlatego będziesz ściśle monitorowany pod kątem wystąpienia pewnych objawów. Powikłania mogą być poważne, łącznie z koniecznością hospitalizacji na oddziale intensywnej terapii. Dlatego większość pacjentów musi zostać w szpitalu na obserwacji przez około dwa tygodnie. Najczęściej występującymi skutkami ubocznymi terapii C A R T są obniżenie liczby krwinek białych lub czerwonych, zespół uwalniania cytokin, podobny do grypy, który może przebiegać łagodnie lub ciężko, oraz neurotoksyczność, której łagodnym objawem może być splątanie. W leczeniu powikłań stosuje się lek o nazwie tocilizumab. Ponadto niektóre komórki C A R T mogą być programowane ze swego rodzaju bezpiecznikiem, który wygasza ich aktywność, gdy występują bardzo poważne powikłania. Po opuszczeniu szpitala nadal będziesz ściśle monitorowany pod kątem występowania działań niepożądanych. Wyniki badań wskazują, że C A R T są obiecującą metodą leczenia szpiczaka plazmocytowego. Obecnie są już zarejestrowane w U S A i w Europie.